To nie tylko fachowe porady. Mają tysiące sprawdzonych projektów domów, własnych architektów i ekspertów kredytowych. O, doskonale! Czyli wszystko w jednym miejscu. Dokładnie.
Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w ten mroźny sobotni poranek wprost ze zboczy gór Beskidu Żywieckiego. To miał być kanał stomatologiczny, ale jak na razie wychodzi na to, że filmów o górach i różnych bzdurach jest tyle samo, co filmów stomatologicznych. Ale przecież nie samą pracą żyje człowiek. Także z początkiem nowego roku wybrałem się na południe Polski, żeby troszkę odpocząć od codziennej pracy i obowiązków i zrelaksować się chociaż chwilę w takich pięknych okolicznościach przyrody. Pogoda jak na razie jest niesamowita. Niebo czyste jak kryształ. Żadnych ruchów powietrza. Wyruszyłem z Sopotni Wielkiej. Kieruję się teraz na Halę Miziową, a następnie pójdziemy sobie na Pilsko. Myślę, że jeśli pogoda się utrzyma, to będą naprawdę fantastyczne widoki. I z chęcią je Wam pokażę. No i tutaj macie przedsmak tych wspaniałych widoków.
Aha, nie mówiłem, że będzie wspaniała pogoda i taka jest. Po prostu cudo. Niesamowicie pięknie. Lampa świetna. Ani jednej chmurki. Może delikatne powiewy wiatru. Po prostu niesamowicie pięknie. I tak można ładować swoje wewnętrzne baterie. Dobry humor i energię na cały kolejny tydzień pracy. Kurczę, za to kocham góry. Czas na mały odpoczynek, dwa łyki herbaty. Złapać dla podbicia kalorii i można ruszać dalej, ale powiem wam, jest fantastycznie. A kogoż my tu mamy? Zza chmur wyłania się Babia Góra, królowa Beskidów. Ależ tam musi być wietrznie, jak zawsze. Znowu wyszedłem z lasu. Słońce dalej świeci. Pogoda jest dalej piękna, chociaż z północy, jeśli się nie mylę, idą jakieś chmury. Ludzi nie ma, chociaż tam na stoku widać, że już szusują amatorzy sportów zimowych. A ja się zbliżam właśnie do schroniska na hali miziowej, chociaż nie będę tam zachodził, uderzam od razu na Pilsko. Muszę wam powiedzieć, że złośliwość rzeczy martwych nie zna granic. Właśnie dochodzę na szczyt Pilska i padła mi kamera, więc muszę się posłużyć telefonem. Może to tylko kwestia baterii, mam nadzieję. Ale widoki są po prostu przecudne. Wchodzimy na teren Słowacji. Wygląda na to, że już wyżej chyba się nie da wejść. Trochę bardziej wieje.
Ale jest naprawdę cudownie. Musicie mi wybaczyć tak małą liczbę ujęć ze szczytu, ale mimo że było tak cudownie, to wiało tak bardzo, a w dodatku jedyna kamera, która jest względnie łatwo obsługiwana w rękawiczkach, czyli GoPro, odmówiło mi posłuszeństwa i jednym słowem musi wam wystarczyć to, co widzieliście i co zobaczycie. Jestem w schronisku na hali Miziowej. Udało mi się reanimować GoPro i muszę przyznać, że miałem tu nie zachodzić, ale jest tu tak mało ludzi, że stwierdziłem, czemu nie. Troszkę się podsuszyć, zjeść coś ciepłego i można ruszać dalej. Aż dziw bierze, bo Małopolska zaczęła ferie, jest fantastyczna pogoda, weekend i naprawdę pustki dzisiaj są. Trochę się zasiedziałem w schronisku, ale przecież nikt mnie nie goni. Dzień jest ładny, więc nie mam się gdzie spieszyć. Właśnie doszedłem do miejsca, w którym rozsądnym będzie założenie raków, to znaczy raszków. I to nie jest tak jak ostatnio na Kościelcu, że było to przerostem formy nad treścią. Nie, tutaj jak możecie zobaczyć jest w miarę stromo. Nie jakoś strasznie, ale dość. I tutaj mamy taki coś podobnego do lodu, może bardziej firnu. Jest to lekko chropowate, natomiast tak jak widać but się tego w ogóle nie trzyma. Więc żeby się nie nabawić jakiejś kontuzji po drodze, no to jak najbardziej raczki będą wskazane.
O, założenie raczków zajęło mi dosłownie 2 minuty. Teraz możecie słyszeć, jak się wgryzają w podłoże. Właśnie pan przede mną wywinął orła. A ma dokładnie takie same buty jak ja. Tylko bez raczków. Powiedziałem, komfort nie jest najważniejszy, najważniejsze jest bezpieczeństwo, żeby zejść bez żadnych siniaków na tyłku, skręceń, złamań i tym podobne. To jest właśnie ta różnica, że idę po gołym lodzie, a but trzyma się podłoża. Znów jesteśmy przy strumieniu i jeśli dokładnie oglądaliście od początku, to oznacza nic innego jak to, że zbliżam się do miejsca, z którego wyszedłem. A skoro zbliżam się do miejsca, z którego wyszedłem, to znaczy, że moja wycieczka zbliża się do końca. Wszystko, co dobre, kiedyś musi się skończyć. Cóż, dziękuję, że byliście ze mną w ten piękny niedzielny... Dziękuję, że byliście ze mną w ten piękny sobotni dzień. Mogliśmy się razem wspiąć na Pilsko. Może nie jest to najwyższa góra w Polsce, ani najtrudniejsza, no ale widoki były przednie. Wrażenia też niesamowite zostają. Mam nadzieję, że Wam się podobało i postaram się, żeby kolejny odcinek był już vlogiem stomatologicznym, żebyśmy dalej kontynuowali naukę o naszym uzębieniu i nie zaniedbywali tego. Jeszcze promyk słońca na koniec. Pozdrawiam i do następnego razu. Cześć! A jeszcze na koniec sprzedam Wam taki autorski patent. Jak jeżdżę gdzieś na jednodniowe wycieczki, to zawsze mam ze sobą takie codzienne buty, żeby te górskie zdjąć i noga sobie wtedy odpoczywa w aucie. Nie wiem, czy wy też to stosujecie, ale serdecznie polecam.